Dzisiaj mamy na warsztacie Kawasaki L T D czterysta pięćdziesiąt. No już motocykl mocno zabytkowy, bo może mieć, nie wiem, który to jest rocznik, ale one były produkowane w latach osiem pięć dziewięćdziesiąt ubiegłego wieku, więc to jest już blisko czterdziestoletni sprzęt. Nie wygląda źle, naprawdę jest w miarę w dobrym stanie, taki do doczyszczenia. Parę takich drobiazgów, gdzie można byłoby bardziej zadbać. Ale co tu mamy? Ja już go troszeczkę rozebrałem. Ono został on przywieziony tak dosyć szybko, ponieważ ciekło z gaźników. Silnik zalało, wszystko wylało się z niego praktycznie. W zbiorniku zostało tam około siedmiu litrów paliwa. No i zaraz zobaczymy, co tu jest przyczyną tego. No i w trakcie spuszczania paliwa okazało się, że nieważne w jakiej pozycji jest kranik, czy to jest na rezerwie, czy na normalny stan paliwa, czy na zalewanie, po prostu się z niego leje, więc jedna uszczelka wygląda tak, druga to w środku, ten o-ring, nie wiem, czy on w ogóle jest oryginalny stąd, ale taki spuchnięty. Tak wygląda membranka, no więc to już jest jej stan agonalny. Gaźniki nie wyglądają najgorzej i zwróciłem uwagę, że zaworki teoretycznie trzymają, no ale jeżeli to paliwo się z nich leje tak z tego kranika cały czas, no to nie ma siły, no. Gdzieś tam to paliwo musi sobie spłynąć. Ale jeszcze zajrzymy do nich do środka i zobaczę, co, jak to tam wygląda. No tutaj widać trochę patentów jest, bo tak jest przewód paliwowy zapięty. No, tego, takiego jeszcze, takiej rzeczy jeszcze nie widziałem. A to się wszystko poprawi. No tutaj już trochę lepiej. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy kranik. Już jest złożony na nowiusieńkich częściach. Jest cały kompletny zestaw naprawczy wsadzony w niego. Nawet nowe śrubki. Tutaj było wszystko obsilikonowane. Te stare uszczelki. No, stara uszczelka wyglądała dokładnie tak. No to już nie trzymało.
Tak wygląda stara membranka, jest popękana. No i mam nadzieję, że teraz nie będzie już nic puszczać paliwa. No i trzeba będzie kończyć składanie motocykla. Kawasaki zrobione, gaźniki wyczyszczone, ustawione poziomy paliwa, e, kranik na nowych uszczelkach, nowa membranka. Przy okazji wyregulowana linka sprzęgła, tutaj była za ciasno. Linki gazu również, bo nie było tu luzu, blokowały się przy skręcie. No i przy okazji yy, zrobiłem tutaj yy, włącznik stopu przedniego hamulca, ponieważ nie działał, styki się yy, zwarły, ale teraz wszystko działa.